Hejka kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Zapraszam was na kolejnego vloga. Ostatnio wam mówiłam, że już raczej nie będzie vlogów, że będzie mała przerwa od takich typowych vlogów, ale dzisiaj jakoś strasznie, nie wiem, wróciłam właśnie ze szkoły i miałam straszną ochotę do was pogadać, tak po prostu na luzie, zrobić takiego luźnego vloga. Myślę, że teraz każdy z was ma więcej czasu, bo już w tej szkole jednak się niewiele dzieje, znaczy wiadomo, zależy od szkoły, bo jak coś teraz poprawiacie czy coś, no to coś się jednak dzieje. Ale ja osobiście już mam totalnie luz. Oczywiście okulary zawsze i wszędzie muszą być, nieważne, że jestem w domu, jakby one po prostu muszą być. Nie, po prostu nie sądzicie, że zawsze fryzura lepiej wygląda, jak się ma okulary na głowie? Ja nie wiem, ja się czuję w nich lepiej. Co wam chciałam powiedzieć? W tym vlogu właśnie mogę wam pochwalić się moimi ocenkami na koniec roku, bo w sumie już jest koniec roku. Mam rozwalone łóżko, ale powiem wam, że ja już naprawdę mam wszystko w dupie. W sensie jestem zmęczona po dzisiejszym dniu. Oceny na koniec roku. Z biologii mam 4. No bo popsuło mi się przez zdalne. Normalnie miałam 5, jak chodziliśmy do szkoły, a na zdalnych jakieś, nie wiem, za trudne te testy pani robiła i po prostu mi spadła ocena, ale no jest okej. Z chemii mam 5, dzięki zdalnym bym powiedziała. Z fizyki mam niewystawioną, ale liczyłam na to, że będzie 6, ale nie wiem co będzie. 5 jest proponowana. U nas w szkole są oceny do 9 rano w środę chyba. Więc jeszcze coś tutaj niby mogą... Ale większość mam dodanych. Z geografii w każdym razie 5. Nie wiem jakim cudem, bo moja wiedza z geografii jest marna, ale jest 5. Historia mam 4. Z informatyki mam 6, z angielskiego 5, z hiszpańskiego 5. Co? Ej, ale koks. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie 4. Jeszcze w ogóle nie zaprezentowałam prezentacji, którą zrobiłam dla tej pani, a jakby już jest koniec roku, już nie zamierzam przychodzić do tej szkoły. W sensie ja dzisiaj chyba jest ostatni dzień, bo były takie pustki dzisiaj, jakby szczerze wam powiem, po prostu mi się nie opłaca. Ja mam prawie 100% frekwencji ze wszystkiego, chodziłam, naprawdę cały rok chodziłam, więc teraz myślę, że na koniec roku już sobie mogę zrobić trochę wakacje, bo no naprawdę są pustki w tej szkole, no i co, oglądamy filmy, nic ogólnie nie robimy takiego, więc nie wiem, po co mam tam chodzić, tak naprawdę zmarnowanie mojego czasu. Nie wiem jakim cudem, ale pani z hiszpańskiego mi postawiła 5, także ja jestem <laughs> bardzo zadowolona. Z polskiego mam 4. Ja mam 4, chociaż bardzo miałam ambicje na 5, ale no musiałabym napisać rozprawkę, a nie zdążyłam tego po prostu zrobić. Miałam za mało czasu, więc jest zostaje 4 z matematyki, mam 5. Jak to pani powiedziała, na zachętę, bo jesteśmy z Patrycją, jak to ona powiedziała, najlepsza w klasie, także na zachętę mamy piątki. No nie wiem, czy z ocen wychodzi ta piątka, ale mam 5.
Z podstaw przedsiębiorczości szóstka, z religii szóstka, z wiedzy o mediach, taki dodatkowy przedmiot, który ma tylko nasza klasa, bo jestem w takiej jakby medialnej klasie, to jest human, ogólnie tak się ładnie nazywa, klasa medialna. To mam z tego szóstkę, z WOS-u piątkę, z WF-u piątkę. I to koniec. Także jak widzicie, pasek mi wychodzi, także ja już tak naprawdę mogę nic nie robić i no fajnie, <laughs> fajnie się bawię. Jak już tak sobie luźno gadamy, to nie wiem, czy widać, troszeczkę widać, bardzo ładny glow mam dzisiaj, bo otworzyłam nowy rozświetlacz z Bell. W tym vlogu nowe pazury zrobić, bo w ogóle tutaj jest no nieładnie, w sensie nie mam dwóch paznokci i tamtych już w sumie mam trochę odrosty. Przyszła do mnie paczka ze Strong Pointa już jakiś czas temu, jeszcze nie miałam czasu jej otworzyć. Także biorę nożyczki i sprawdzimy, jak to wygląda. Zamówiłam sobie taki przepiękny baby blue strój do ćwiczeń. I zaraz zobaczymy, jak ten kolor wygląda w rzeczywistości. O wow, już widzę, że jest przepiękny. Ogólnie blondynkom jest podobno ładnie w niebieskim, w sumie też tak uważam, więc ten kolorek jest, no nie mam takiego jeszcze w mojej szafie, a jest bardzo fajny. I przetestujemy sobie w ogóle, jak tam stroje ze Strong Pointa, bo jeszcze nigdy nie miałam. A jak wiecie, ja sobie tam ćwiczę czasami wieczorkami w domu, więc na pewno mi się przyda. Wzięłam rozmiar XS, jakby XSS. To są leginsy i już widzę, że materiał jest bardzo rozciągliwy i przy tym też bardzo mięciutki i widać, że tutaj będą, zobaczcie, ładną pupę robiły, są bardzo wyprofilowane takie. One, na tej stronie było coś napisane, że one mają być jakby push-up czy coś takiego, tak wiecie, jak są czasami jeansy w sklepach napisane push-up, to wtedy tak uwydatniają pupę, to tak samo te leginsy tak mają właśnie robić. Tutaj mam jeszcze takie ściągacze na nogawkach. No ale co, później się w niego ubiorę i Wam pokażę, jak to wygląda. Ale zobaczcie, wyglądają na mega małe, w sensie tutaj w talii wyglądają na takie jak dla dziecka, ale to się wszystko, zobaczcie, jak mega rozciąga. Dobra, kochani, już założyłam na siebie ten strój do ćwiczeń ze Strong Pointa. Zobaczcie, jaki przepiękny taki baby blue kolorek. Tutaj w kamerze to nie wygląda tak fajnie jak w rzeczywistości. O, może teraz to jest taki bardzo ładny, intensywny niebieski. Mam teraz stanik na sobie, więc wiecie, tak, ale normalnie to takich koszulek to raczej nie noszę. Tutaj jest takie właśnie zebranie. Tutaj gładziutkie plecy z wysokim stanem leginsy. Super. Jedynie co to góra jest dobra na mnie, natomiast leginsy są, no mogłabym po prostu wziąć rozmiar większy, bo są na mnie minimalnie ciasnawe. Ale zobaczcie, też pupę tutaj spoko. Tutaj jest taki minimalny ściągacz. No i ładnie podkreślają kształty, także myślę, że spoczko. Ogólnie zapomniałam wam nagrać całego procesu, nie wiem, robienia paznokci, mam straszny tutaj bałagan, ale skończyłam już, zrobiłam czarne, wiem, że lato się zbliża, wakacje i w ogóle i taki trochę czarny, taki smutny kolor, ale miałam ochotę na czarne, bo dawno nie miałam czarnych i zrobiłam tutaj sobie takim pyłkiem z Allegro, takim rush effect, zrobiłam po prostu, no takie No widzicie, <laughs> nie wiem jak to nazwać. Może wam jutro w słońcu pokażę dokładniej. W każdym razie takie po prostu czarne. Ten jest chyba za długi, tego muszę skrócić. No, w każdym razie tutaj zastanawiałam, żeby jakiś holo sobie zrobić albo coś takiego bardziej, no właśnie miałam straszny problem ze zdecydowaniem się, ale ogólnie skończyłam.
My mind is a barrel, loaded clips and my guns tucked. Literally stupid up in the booth, I do dumb stuff. My words are like kung fu and I'm coming with nunchucks. I excel for my dreams, my ideas get a thumbs up. They all in my business. First on a hit list, I ain't coming up from rags, but I'm on the road to riches. Bruv, got his own swag. Jangy got these hoes mad, but love it when they see me like unravel gifts on Christmas.
And that's word to Mel Gibson and all the fake Christians. I copped the new Jordan drop, I'm feeling like Tristan. They study my flow the same way as ballistics, and we got mad prisons, so we
Dobra kochani, więc dzisiejszy dzień wstałam i od rana ogarniam mój burdel aktualnie i w pokoju, i w całym domu. No jest ciekawie, bo dzisiaj stwierdziłam, że zrobię sprzątanie szafy i wszystko wyrzuciłam stąd i potem stwierdziłam, że w sumie posprzątam też całe mieszkanie i teraz mam tak wszystko rozwalone, a tutaj jeszcze tupek mi się kręci, ale wyrzuciłam wszystkie moje koszulki, bo nie wiem jak mam to posegregować, bo jak zwykle się nie mieszczę w tej szafie i no jest po prostu tutaj ciasno. Nie wiem jak mam to przełożyć, może bluzy jeszcze powieszę na wieszaku i stąd zabiorę, bo po prostu jest, no nie wiem, jest słabo, nie mieszczę się. A więc biorę się za to i potem jeszcze muszę umyć łazienkę.
back abolition. I'm tap water sipping. Fiji not an option. Ferragamo window shopping. She think my obsession toxic. Huh? Nah, I like girls that don't believe in the hype until they see it when I breathe in the mic.
Chin check 'em at the door of my show. Float.
Dobra kochani, wysprzątałam przepięknie kuchnię, aż lśni, po prostu błyszczy się i stwierdziłam, że wam zrobię mini food haul, bo była taki serio mini, bo poszłam na sekundę do Biedronki, bo właśnie chcę zrobić sobie na obiad ten makaron z TikToka taki z pomidorkami i no właśnie z fetą, znalazłam tylko taką. I jeszcze wzięłam bagietkę, właśnie makaron, rukolę, bo ja tam jeszcze dodaję rukolę. Wzięłam frugo arbuzowo-truskawkowe, to będzie na pewno dobre. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze sobie czekolady na poprawę humoru. I jeszcze wzięłam storczyka. Zobaczcie, jaki ładny jest, taki duży bardzo. Właśnie nie wiem, czy mamy na niego miejsce w domu, ale bardzo mi się spodobał. Dla mojej mamy, bo ona bardzo lubi storczyki. Więc dobra, zabieram się teraz chyba za... Właśnie w sumie zjem zupę, a potem będę robić ten makaron, bo jestem Hej kochani, siedzimy sobie właśnie z Laurą, byliśmy na Bubble Joyu, siedzimy sobie teraz nad Wisełką na schodkach i jemy burgery, bo byliśmy w Bobby Burger <laughs> na burgerach.
Tak, no i właśnie sobie będziemy konsumować. Dzisiaj wzięłam sobie serowego i tak. Hejka kochani, miałam w ogóle się odezwać do was wczoraj, ale po prostu wróciłam bardzo późno i już nie miałam siły jakoś tak. Ogólnie dziś się pomalowałam tak delikatnie, taki make-up no make-up zrobiłam. Moje włosy jakoś się nie układają, ostatnio są jakieś przehumektantowane chyba, nie wiem sama jakie, ale są po prostu spuszone. Gdzieś was tutaj postawię, jestem z siebie bardzo zadowolona, bo porządek w moim pokoju jest piękny, tylko tam widzicie na szafie coś się dzieje, ale to jest pudełko czekające, w sumie nie wiem na co to pudełko tam czeka, ale poza tym to tutaj już mam pokój bardzo ogarnięty. Serio, posprzątałam ci całe mieszkanie, ale to tak całe, po prostu chciałam zrobić niespodziankę mojej mamie, bo ostatnio po prostu tak trochę gorzej się dogadujemy i chciałam się z nią pogodzić i chciałam jej właśnie zrobić niespodziankę. I po prostu posprzątałam całe mieszkanie, kupiłam jej kwiaty, także mam nadzieję, że wiecie, że będzie okej. I tak w sumie spędziłam cały dzisiejszy dzień. Nie poszłam do szkoły, bo już mamy wystawione oceny i po prostu tam prawie nikogo nie ma. Na wszystkich lekcjach oglądamy filmy, więc wiecie, wolę jakoś jednak mądrzej spożytkować ten czas niż siedzieć i patrzeć, oglądać jakieś filmy na każdej lekcji. Także co chciałam powiedzieć, to to, co robiłam wczoraj. To wczoraj właśnie był bardzo, bardzo fajny dzień, bo w sumie najpierw się wyspałam, potem z Laurą stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie właśnie na Bubble Joya do centrum. Wzięłam od razu 3, jeszcze do domu przywiozłam, porobiliśmy sobie jakieś fotki, poszłyśmy na te burgery, tak jak wam właśnie pokazywałam, i jadłyśmy sobie te burgery nad Wisełką, specjalnie właśnie wzięliśmy na wynos, żeby jeść tak klimatycznie nad Wisłą. W ogóle nad Wisłą spotkałyśmy tego Kamila Szymczaka z Cyprianem, wiecie pewnie, który, takich dwóch typów, którzy nagrywają na TikToku bardzo często razem właśnie. No, dziewczyny na pewno będą kojarzyć, tak? Ja ogólnie dwie osoby spotkałyśmy, ale tak. Ale byliśmy zbyt shy, żeby podejść po fotę. <laughs> I zjadłyśmy sobie właśnie te burgery nad Wisłą, a później przeszłyśmy całą tą jakby Wisłą, bulwarami szłyśmy daleko, aż do mostu Gdańskiego. Ja zawsze mi się mylą te mosty warszawskie, ale chyba do Gdańskiego. No tam po prostu tego bliższego do Arkadii, z tego Centrum Nauki Kopernik przyszłyśmy aż do tego, wiecie, mostu tam, stamtąd już po prostu, gdzie jest bliziutko do Arkadii, bo w Arkadii musiałam odebrać mój pierścionek, który oddałam na rękojmi jakiś czas temu, a w ogóle moje paznokcie, halo, miałam wam pokazać moje paznokcie, także tak się prezentują w świetle dziennym. Jakby te dwa pierścionki są złote, co nie? Z nimi dostałam je tam kiedyś w prezencie, nic mi się nie dzieje, a ten kupiliśmy sobie z Laurą same, takie wiecie, po prostu mamy dwa takie same. I po prostu on jest pozłacany i bardzo mi się zniszczył, teraz będę o niego bardziej, muszę pamiętać, żeby go zawsze zdejmować do mycia rąk czy mycia się ogólnie, bo po prostu mi poschodziło to złoto, także po prostu oddałam go do naprawy i teraz właśnie musiałam go odebrać, także mam go już. A pazurki prezentują się tak, może nie są jakieś najcudowniejsze, ale nie miałam w ogóle pomysłu i zrobiłam tutaj po prostu taki jakby, no to nie jest brokat, tylko to jest, wiecie, taki No takie białe jakby kropeczki, ale w sumie wydaje mi się, że spoko wyszło. Podobają mi się serio, lubię strasznie czarne paznokcie, nie wiem czemu, ale lubię siebie w czarnych paznokciach. Ale nie o tym mówię, mam miliard myśli jak zwykle i wam wszystko mówię naraz. Co wam chciałam powiedzieć jeszcze, to to, że właśnie poszliśmy do Arkadii, tam jakieś małe zakupki zrobiliśmy, kupiłam w sumie tylko dwa topiki. Wam pokazać, bo już zobaczcie, porządek za mną w szafie zrobiony jest ładnie. Kupiłam dwa topiki, takie króciutkie, to są takie bardziej, widzicie, długość? Długościowo są takie jak staniczki w sumie. Ale to są po prostu takie topy, piki 1, 10 zł w H&M-ie, więc czasami właśnie jak noszę takie basic topy, to się mnie pytacie skąd. Także za dyszkę w H&M-ie kupiłam niebieski i biały. I spoczko bardzo. I co jeszcze? Taki kremik z filtrem 50 z Nacomi Next Level, to jest taka nowa seria, bardzo właśnie polecana przez kosmetologów. I to jest ten basic, czyli po prostu ten filtr taki dzienny, bardzo on jest nawilżający, ma jakiś tam kwas hialuronowy w sobie. Nie wiem, nie testowałam, ale ludzie bardzo polecają. Także zobaczymy, wiecie, teraz używam totalnie tej 50 na co dzień, teraz używam Holika Holika, jest spoko, ale właśnie chcę potestować też różne inne. Także takie małe zakupy zrobiłam, bo i tak jak wam mówiłam, staram się ogarnąć mój zakupoholizm i jednak tyle nie kupować. A później po tej Arkadii jeszcze podjechałyśmy spotkać się ze znajomymi, tam spotkałyśmy jeszcze innych znajomych i poszłyśmy sobie posiedzieć na taki mały piknik nad kanałkiem, to już tak wieczorkiem i co? I potem wróciłam do domu, także taki dzień. W sumie potem jeszcze długo siedziałam i sobie gadałam przez telefon ze znajomymi, więc jakoś tak w ogóle zamotała byłam, cały dzień coś się działo. Bardzo lubię takie dni, bardzo nie lubię siedzieć na dupie, bo po prostu od rana do wieczora i wiecie, na przykład leżeć w łóżku i oglądać serial, w sensie raz na jakiś czas takie dni są spoko, ale nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam taki dzień, żebym cały dzień przeleżała w łóżku na przykład w piżamie i oglądała serial, czy siedziała przed komputerem, nie wiem, po prostu nie lubię za bardzo takich dni. Czuję się wtedy nieproduktywna, czuję się taka zdechła, sflaczała. Także tak się wczoraj bawiłyśmy i było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. A dzisiaj właśnie wstałam i miałam w planach właśnie tak przeleżeć, ale stwierdziłam, że no nie, po prostu nie mogę tak zrobić. Korzystając z tego dnia, po prostu posprzątałam. Tak jak wam pokazywałam, kuchnia jest ładnie posprzątana. A właśnie nie wiem, czy mi się czasem nie pali coś. To jest mega satysfakcjonujące uczucie, jak robicie tą fetę pastę. Jeśli jeszcze nie próbowaliście, to koniecznie musicie, serio, już wam mówiłam, że to jest przepyszne. Ale to jest strasznie satysfakcjonujące, jak to wychodzi z piekarnika i te wszystkie pomidorki można rozgnieść. Serio, strasznie lubię to uczucie. Hejka kochani, witam was kolejnego dnia. Dzisiaj mamy czwartek. Ja się ubrałam w sukienkę taką różową i dzisiaj jadę sobie z Laurą do centrum na kolejnego tripa po Warszawie. Pewnie znowu pójdziemy na Bubble Joya. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie, ale jeszcze muszę podjechać do szkoły, bo do 13 jest pani pedagog i muszę odebrać moje stypendium, czy tam jakieś zaświadczenie o stypendium, jakąś tam kartkę. W każdym razie moja wychowawczyni do mnie pisała, żebym właśnie przyjechała gdzie do 13 to odebrać. Flashbackami robi to ten puder chyba troszkę, ale co chciałam powiedzieć, to to, że po pierwsze, czy wy to widzicie, mam jakieś bielsze zęby, bo od jakichś 3-4 dni, no nocy właściwie, je wybielam takimi specjalnymi nakładkami.
Moja ciocia jest dentystką, jeśli ciociu oglądasz, to pozdrawiam serdecznie i bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Dostałam jakby, robiła mi takie odlewy z moich zębów, taką masą, trochę jakby gipsową, taką śmieszną masą w każdym razie. I z niej powstały, zobaczcie, takie nakładeczki na zęby, które się tak wkłada, tak wiecie. O tak, i w tym się śpi. I tutaj mam takie żele specjalne wybielające i te żele się po prostu tutaj nakłada. To się tak, wiecie, składnie pasuje do moich ząbków i ja w tych nakładkach sobie śpię już właśnie od 3 czy 4 nocy i zdecydowanie widzę, że te zęby są bielutkie. Nie lubię się szczerzyć, strasznie nie lubię jakby, gdzie ja uśmiechając się wyglądam po prostu źle, wyglądam, no nie, źle, po prostu źle. Wiecie, to zawsze normalnie po myciu zębów sobie robię i rano normalnie myję ząbki, także jest... Przyzwyczaiłam się już. Dzisiaj dopiero po czwartym razie chyba mnie bolą te zęby, więc nie wiem, coś jest nie tak, od zimnej wody na przykład mnie bolą i w ogóle jak się budziłam, mnie jakoś tak bolały. Ale mam nadzieję, że wszystko jest ok. I co? I właśnie dzisiaj podjadę do szkółki, za chwilę mój tata mnie zawiezie. Mam nadzieję, że już odbiorę to stypendium naukowe, wiecie, od paska właśnie chyba jakoś tak się dostaje u nas w szkole. No tam wiecie, dwie stówki, niby niedużo, ale jednak zawsze coś. Jak to moja wychowawczyni skomentowana, miał mały drobiazg, także jadę to odebrać. Czy wy to widzicie? Ja się strasznie jaram, bo ja strasznie chciałam zrobić takie wybielanie u dentysty pod lampą, ale to myślę, że jest jeszcze lepsza opcja, po prostu robię to sobie, wiecie, tak jakby sama sobie to nakładam ten żel. Już wiem, jaką ilość dokładnie tego żelu trzeba nakładać, żeby on nie wypływał i po prostu mam... <laughs> Strasznie nie lubię się szczerzyć, ale chciałam wam pokazać i jest dobrze. Hejka kochani, dzisiaj mamy piąteczek, o matko, <gasps> ale mi się rozświetlacz odcina, o wow. Ja dzisiaj jadę do ENERGYLANDii, tak jak wam mówiłam, i jakby nie biorę aparatu, ale będę wam coś tam nagrywać telefonem, myślę, że nie za dużo, ale coś tam wam na pewno ponagrywam. Mamy zbiórkę 5:45, także będziemy jechać jakieś 4-5 godzin, coś takiego i lecimy. Dobrze, kochani, jesteśmy już w ENERGYLANDii, byliśmy na Hyperionie jako po prostu zaczęliśmy od niego, tutaj jest za mną, jak widzicie. I było koks, <laughs> widzicie? Jechałam z Kacprem, który jechał pierwszy raz i był lekko obsrany, ale bawiliśmy się świetnie oboje. Ale te 3 lata temu bardziej, w sensie jakoś mniej byłam, nie wiem, bardziej odporna na...
Muszę przyznać, że dziadek, Asia miała minę jak umarły dziadek, tak miała. To tak śmieszne.
Tak, ty nie miałeś lepszej. Dobra, więc tylko tyle wam chciałam powiedzieć.
Me packs, never get it back, you know how I roll. Paraplegic with believe him, barely standing no more. Girl told me I ain't shit and I believed it. Fully got a daughter around the nigga's skin. Shit, I got problems in life, but I ain't defeated. Postpone the paparazzi glam for this godforsaken man. Free the bros out the shackles like it's 1840.
Dobra, kochani, tutaj za mną jest Majan, na którym przed chwilą byliśmy. Już musiałam związać włosy, już ogarnęłam mojego szoguna. Nie wiem, co oni tam gadają, ale było spoko. Ale mam wrażenie, że te 3 lata temu, jak byliśmy z Laurą na Zielonej Szkole tutaj, to wszystko było takie delikatniejsze i jakieś nie... O matko, trzymam ten telefon jak jakaś upośledzona. Wszystko było delikatniejsze i jakoś, nie wiem, mniej emocji, a teraz prawie się zżygałam.
Mogę wam powiedzieć, widzowie, że Asia jest odważna.
O!
Asia's brave!
Tak, bardzo.
47, if it blows, let it go. That's all a nigga saying. Had to pack out my mans, trying to scheme grams.
And we love to take stands.
Dobra, kochani, byliśmy właśnie na Zadrze, byłam bardzo obsrana i nie byłam w stanie, musiałam zamknąć oczy w tym momencie, jak się leci tak totalnie pod kątem 90 stopni w dół i to się dzieje w takim tempie, że musiałam przymknąć oczy na dłuższy moment, bo nie byłam w stanie na to patrzeć, ale było turbo szybko i bardzo to się wszystko tak szybko działo, że ja nie wiedziałam, gdzie jestem, czy ja jeszcze żyję, czy już zemdlałam. Jest za mną, jak widzicie, ale ta konstrukcja wygląda tak, jakby się miała zaraz rozwalić. W sensie jest takie, przez to, że to jest drewniane, to ma się poczucie, jakby to było niestabilne, no ale jest stabilne i było się ciężko trzymać. Uważam, że te rączki były bardzo niewygodne, ale ogólnie było bardzo fajnie, chyba lepsze niż Hyperion nawet. I koks.
Permeate the message with a fucking spray can. Trying to save your face with a fucking spray tan.
Okej, kochani, aktualnie jesteśmy w łazience, czekamy na Kacpra, aż się przebierze. My już jesteśmy w strojach kąpielowych, tylko założyłam spódniczkę i idziemy teraz na te wszystkie wodne atrakcje. Także wreszcie się odchłodzimy, bo jest 32 stopnie i umieramy. Dobra, kochani, więc byliśmy teraz tutaj na tych wodnych, jesteśmy na tej strefie wodnej normalnie. I co, przebraliśmy się w stroje kąpielowe i właśnie tutaj były się te wszystkie zjeżdżalnia, ta niebieskiej, białej, tylko nie było się tej czerwonej, bo to jest taka, wiecie, że po prostu się pionowo w dół spada. Pionowo, no tak, pionowo w dół.
Jeffrey got capped, don't believe the statements. Jay-Z was right about when you big as Drake is. Meanwhile, judges giving time like it's Les Mis, despite states adjacent, going legal with it. I swear to people keeping the rock flag and eagle with them are so misguided that they ain't even know.
Hejka, kochani, właśnie wróciłam z ENERGYLANDII, jestem strasznie zmęczona tą wycieczką, bardziej zmęczona po prostu tą podróżą autokarem 5-godzinną. Nawet nie wiem, czy się troszkę nie przedłużyło. No, jestem w domu, zobaczcie, teraz godzina 22:53. Także prawie o 24 dopiero wróciłam do domu z wycieczki szkolnej, na szczęście mój tata po mnie przyjechał. Stwierdziłam, że jeszcze w ogóle wam nie pokazałam dzisiaj mojego outfitu, bo dzisiaj rano było tak totalnie wszystko na szybko, bo troszeczkę mi się przesnęło. Miałam zbiórkę o której? O 5:45 pod szkołą, także miałam wstać troszkę wcześniej, ale no, przysnęło mi się, więc miałam mało czasu, także mam dzisiaj outfitik cały ze Stradivariusa, taki zwykły czarny topik i taką spódniczkę. To jest super, bo to jest spódniczko spodenki, co nie? Więc mogłam sobie w autokarze siedzieć na luzie I wiecie, i tak samo na tych wszystkich atrakcjach, gdzie podwiewało i <laughs> chociaż na jednej tam się bałam, że wydać było mi dupę, bo jeździliśmy jakby na tym młocie takim, co w tą i tą i tak się obraca i tak jeszcze do góry nogami, to miałam wrażenie, że mam wszystko na wierzchu, ale tak naprawdę no, bo po prostu czułam się bezpiecznie, bo mam pod spodem spodenki. Było 34 stopnie w końcu, miało być 32, ale było 34 i było okropnie gorąco, ale nawet to było do wytrzymania. Zobaczcie, w ogóle trochę się spaliłam na dekolcie, nie wiem, czy to widać, ale mam wrażenie, że opaliłam się dzisiaj bardzo, a posmarowałam się tak, no może nie idealnie, ale troszeczkę, ej no nogi, mam wrażenie, że mam jakieś ciemne nogi, czy wy to widzicie? Ja nie wiem, ale jak się opaliłam, to super, serio. Mój makijaż już po całym dniu bawienia się w basenie i w ogóle lekko, ledwo żyję, bo jeszcze Juleczka mnie musiała wrzucić do wody, także tak jakbym sobie właśnie w tej wodzie nurkowała, a nie byłam na to przygotowana, nie chciałam mieć aż tak mokrych włosów. Wczoraj je myłam, a dzisiaj po chlorze naturalnie wyschło. Wyglądam już naprawdę słabo, bo tak jak mówię, po basenie makijaż mi się rozpłynął, ale chciałam wam tak szybko powiedzieć, jak było, więc ogólnie poza tym, że męcząca podróż, to w samej Energylandii było spoko. Jakby było sporo ludzi, ale jakoś tak szczerze mówiąc, że myślałam, że będziemy dłużej stać w tych kolejkach na wszystkie najfajniejsze te atrakcje. Jak wiadomo, Hyperion, Zadra, Majan, Dragon, no na tych takich po prostu, na których chciałyśmy iść, to byłyśmy. I było bardzo fajnie, serio. W sensie po prostu wyrobiłyśmy się na wszystko, na co chciałyśmy, tylko właśnie na formułę się w sumie nie wyrobiłyśmy. Nagrywałam wam telefonem, ale to tak, wiecie, było trochę ciężko, bo się śpieszyliśmy, chcieliśmy jak najwięcej jednak tych atrakcji zobaczyć i też tak ludzi było dużo wszędzie dookoła. I po prostu, wiecie, było ciężko mi nagrywać, a więc nie wiem, czy wszystko na pewno się nagrało, jeszcze tam sobie w międzyczasie zjedliśmy pizzę i coś tam, bo jednak byliśmy głodni po wyjściu z wody, bo jakoś tak w połowie chodzenia po tej Energylandii przebraliśmy się w stroje kąpielowe i klapki, tam wiecie, wzięliśmy sobie wszystko ręczniki i po prostu weszliśmy na tą wodną strefę, bo jak byliśmy właśnie, ja byłam w Energylandii 3 lata temu, chyba to było 3 lata temu, tak, z Laurą na Zielonej Szkole. Jest nadal vlog na kanale, jakby ktoś chciał sobie zobaczyć. No to właśnie wtedy było, właśnie Zadry nie było i nie było tych wodnej strefy. A no, otworzyli w tym roku chyba tak, tą właśnie wodną strefę i było dużo fajnych zjeżdżalni i można było jeździć na pontonach, jeździć, pływać po prostu tą zjeżdżalnią jakby na pontonie, takim dwuosobowym też. Było jedna osoba dwuosobowa, więc z Laurą na tym dwuosobowym płynęłyśmy i było serio bardzo fajnie. No było kurde 34 stopnie, ale też fajnie pomyśleli, że jakby jak się na przykład stało w kolejkach, to gdzieś tam zawsze wyżej były takie spryskiwacze z wodą, takie rozpylacze, co nie, że taką bryzę robiły fajną. I właśnie tak jakby stało się w kolejce, a tutaj nawet tak delikatnie ten tak jakby deszczyk kropił, ale to nie był deszczyk, tylko wiecie, taka, tak jak od zraszacza, taka bardzo przyjemna bryza, więc to fajnie pomyśleli na taką pogodę. Ale jestem padnięta, wykończona po całym dniu, także chciałam już zakończyć tego vloga. Jeśli wam się on podobał, zostawiajcie kciuki w górę i widzimy się już za tydzień w nowym filmiku na moim kanale. Buziaki, pa pa!